Setki dzieci wraz z opiekunami odwiedziło dziś halę sportowo-widowiskową w Ostrołęce. Tam właśnie zorganizowaliśmy podsumowanie konkursu plastycznego Praca policjantów na Straży Bezpieczeństwa organizowanego przez nasz portal oraz Komendę Miejską Policji w Ostrołęce i Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, w którym do wygrania były między innymi tablety, rowery i odtwarzacze M P trzy.
Bardzo się cieszymy za tę inicjatywę, Pani Ewo, bardzo dziękujemy. Dziękujemy za to, że mogliśmy się w to włączyć. Mamy nadzieję, że nagrody Wam się podobały i zachęcę Was do tego, żebyście się bezpiecznie zachowywali na drodze. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, bo możemy dotrzeć do celu trochę później, ale najważniejsze, żeby szczęśliwi, bezpieczni, żebyśmy mogli dalszą część dnia spędzić w domu, a nie w szpitalu.
Tak, nie wywozimy śmieci do lasu, tylko na, na wysypisko. Tutaj tu jest nagroda, bardzo dobrze odpowiedziana. To gdzie te baterie wyrzucamy? Bo mamy chłopca następny. Czy baterie wyrzucamy do kosza, czy gdzie indziej odkładamy? Tutaj jest kosza dziewczynka. Do specjalnego kosza na baterie wrzucamy tam e, właśnie odpad zużytej baterii. Proszę nagroda dla tej dziewczynki.
Nagrody otrzymali w kategorii przedszkola Stanisław Makowski z Przedszkola Samorządowego w Olszewie-Borkach, Antoś Jakacki z Przedszkola Miejskiego numer siedemnaście, Laura Dąbrowska z Przedszkola Miejskiego numer osiem. Wyróżnienia powędrowały do Pauliny Stefańskiej reprezentującej Przedszkole Miejskie numer dziesięć, Angeliki Bałdygi z Zespołu Szkół w Czarni oraz Aleksandra Morawskiego z Ostrołęki.
Wyróżnienie dodatkowe powędrowało do przedszkola samorządowego w Kadzidle. W kategorii szkoła podstawowa wygrali Angelika Staszewska ze szkoły podstawowej numer dziesięć, Wiktoria Tercjak oraz Adam Mróz. Wyróżnienia otrzymali Oliwia Domian, Mikołaj Rurka, Daniel Gryczka i Gabriela Bacławska. Nagrodę komendanta policji zgarnął Kacper Popielarczyk ze szkoły podstawowej w Kadzidle.
Salut, jesteśmy na wielkiej gali finałowej naszego konkursu, który zakończył się w ubiegłym tygodniu. Za chwilę zapytamy dzieci, jak się bawią, bo muzyka gra, zabawy są w trakcie i na pewno zabawa jest wyborna. Cześć, jak ci się podoba policyjny motocykl? Fajny jest?
Fajny jest.
A jak się bawisz?
Świetnie.
Lubisz tańczyć?
Tak.
I będziesz tańczył teraz, jak będzie muzyka głośniej?
Tak.
A coś wygrałeś?
Tak.
Cześć, jak ci idzie?
Dobrze.
Fajnie się jeździ?
Tak.
Jak na prawdziwym motorze, czy gorzej?
<laughs> Jak na prawdziwym.
Ile gleb już zaliczyłeś?
A nie ty jeszcze.
A jak się ogólnie bawisz?
No zwykle.
Gdyby za tydzień był kolejny taki finał, to przyszedłbyś tu?
Tak.
A ty jak się bawisz?
Bardzo dobrze się bawię na razie.
Aspirant Sylwester Sylwester Marczak, Komenda Miejska Policji, rzecznik, to właśnie on. Gdyby był kolejny taki finał, to przyszedłbyś?
Myślę, że przyszedłbym na pewno.
A coś wygrałeś?
Eee, ale coś konkretnego w jakim sensie? Jakoś...
No nie wiem, tablet, rower.
No niestety nie, no dzisiaj nie wygrałem, ale mam nadzieję, że w, na w następnym konkursie pójdziemy lepiej. Moja córka nawet oceniając moje prace stwierdziła, żebym wstydu jej nie przynosił i nie składał żadnej do konkursu.
Jak się bawisz?
Dobrze.
Gdyby był kolejny taki finał, to przyszłabyś na niego? A co ci się najbardziej podoba?
Wszystko.
Lubisz tańczyć? Będziesz za chwilę tańczyła? Siemanko, jak macie na imię?
Kacper, Kuba.
Jak się bawicie?
Dobrze. Fajniej.
Byliście już na policyjnych motocyklach?
Aha.
I jak wam się podobało?
Fajnie.
Co wam się najbardziej podoba tutaj?
Motocykle.
A jeździliście sobie na tym y, symulatorze?
Tata.
Ile gleb zaliczyliście?
Dwa.
Przyjdziecie na kolejną imprezę?
Tak. Tak.
Give it to me. Give it to me. Hey! Hey! Give it to me. Give it to me. Uh, I don't need no man speaking lies. Got politicians to take that high. Just beat a rhythm to the beat of life. To move those feet and I take that high. Give it to me. Give it to me. Give it to me. Hey! Don't need no flashlight to see the truth. Gotta keep it hiding. You got that groove. Gonna break out now. Can't hold it back.
Hej, jak się bawisz?
Dobrze.
Podobają ci się motory policyjne?
Tak.
A co najbardziej ci się podoba oprócz nich?
Mm, prezent dziecka.
A coś wygrałeś?
Tak.
Co takiego?
Nic. Dobrze.
Co ci się najbardziej podoba?
Zabawa, skakanie.
Ale na piłce, czy też osobiście?
Osobiście.
Dziękuję bardzo.
Jury miało bardzo duży, ciężki orzech do zgryzienia, żeby wybrać te najpiękniejsze, chociaż powiem szczerze, że wszystkie były piękne i to było bardzo trudne.
No właśnie, ty Tomku byłeś w, w tym jury, z tego co pamiętam, i Czy, czy, czy serce wam rośnie, wam policjantom, jeżeli widzicie, jak, jak dobrze postrzegają was dzieci, jak dobrze postrzegają służbę, waszą służbę dzieci?
Tak, tak, byłem. Ja powiem szczerze, że zawsze serce rośnie, jeżeli widzimy młodych, młodych, e, młodych uczniów, młodych dzieci, małych dzieci, e, a szczególnie jeżeli e, te prace, które nadesłane były na temat naszej, naszego zawodu, e, tego co my robimy i tak naprawdę na każdej z tych prac można było zobaczyć e, wiedzę na temat ruchu, bezpieczeństwa w ruchu drogowym, na temat pracy policjanta. Nie było żadnej pracy, która by była nie na temat, wszystkie były naprawdę przepiękne. I było bardzo ciężko, żeby wyłonić te najpiękniejsze. Ale tak jak mówię, wszystkie, wszystkie były piękne.
Co będzie się tutaj działo?
Co?
Co będziesz robił?
Grał w to.
Słucham?
Będę w to grał.
Podobały ci się zabawy, które tutaj są?
Tak.
A która najbardziej?
E, konkursy najlepsze są chyba.
Co?
Według mnie najlepsze są konkursy.
A wygrałeś coś w konkursach?
Nie.
Ale dobrze się bawisz mimo to.
Tak.
Przyjdziesz na kolejną taką imprezę?
Tak.
Chcesz zostać motocyklistą?
No to chcę.
A jeździłeś już na motorze?
Tak? Tak, tak.
Jak ci poszło, ile gleb?
Co?
Ile gleb zaliczyłeś?
E, już chyba z dziesiątą.
Dobra. Dobra, będę się wbijał. Jak widzimy, jak widzimy, zabawa jest przednia. Jak ci się tu podoba?
Super!
A co się tu w ogóle dzieje? O co chodzi?
Jesteśmy pod jakimś namiotem.
A wygrałeś coś?
Nie.
A przyjdziesz na kolejną taką imprezę?
Tak.
Co ci się w niej najbardziej podoba?
E, jazda na motorze.
Dobra, uciekamy.
Uwaga! Start! I uwaga, próbujemy, próbujemy. Pamiętajcie, że możecie... Ojej, broń, broń, Łucja, brawo! Normalnie hard by się nie powstydził. Brońcie! jeden zero! Ta drużyna ma jeden punkt. Pamiętajcie, że możecie bronić. Uwaga! No już jest jeden jeden, ale tempo strzałów. Brońcie! Nie daj się! Jak dzieci dwa, jeden! Kończyko! Nie, nie, żartowałam, żartowałam! Proszę poczęstować, nie wiem, czy dla wszystkich starczy sprzątających. Ci, którzy sprzątali, Naprawdę to serce rośnie każdemu wychowawcy, każdemu nauczycielowi, każdemu dorosłemu, jak sprzątacie po sobie.